Witam wszystkich widzów. Dziś w programie popatrzymy, jak wygląda sytuacja na rynkach finansowych oraz podsumujemy, co się działo w mijającym dość szalonym tygodniu. Przypominam, że treści tu prezentowane nie mają charakteru porady inwestycyjnej. Rozpocznijmy od złota. Mijający tydzień był bardzo trudnym tygodniem dla tego metalu. Spadek ostatecznie o 4,5%, natomiast wykres tygodniowy nie oddaje dramaturgii sytuacji. Przejdźmy więc na wykres dzienny. Początek tygodnia, poniedziałek, spadek o ponad 2,4%. W kolejnych dniach spadki były trochę wyhamowane, ale wciąż dosyć spore. W tej chwili nie będę dokładnie omawiał przyczyn oraz prognoz co dalej. Odsyłam do filmu, który opublikowałem na kanale w ubiegły wtorek. Mam nadzieję, że tym filmem dodałem otuchy wszystkim inwestującym w metale szlachetne, prezentując spojrzenie z szerszej perspektywy w kontrze do emocji, które ewidentnie się udzielały. Również mogłem zauważyć to w komentarzach pod filmami na kanale INVnet. Spójrzmy teraz na kontekst makroekonomiczny. Wykres dolara. Dolar dynamicznie się umacnia i dochodzi do ważnego poziomu DXY 107, stanowiący mocny opór. Poziom ten to szczyt z października 2023 roku, w momencie kiedy pojawiły się pierwsze informacje o tym, że Fed zacznie obniżać stopy procentowe i to odwróciło wzmacnianie się dolara. Mocny dolar uderza w wiele aktywów, ale również w rynki wschodzące. Indeks naszej giełdy, tutaj WIG20, spadł w mijającym tygodniu aż o 4,8%. I tutaj macie odpowiedź, dlaczego przeznaczam tak dużo czasu w programach sytuacji w Stanach Zjednoczonych i staram się zrozumieć, co się tam dzieje, ponieważ to Stany Zjednoczone wyznaczają kierunek na giełdach i rynkach finansowych, także w Polsce. Bez rozumienia tego, co się dzieje w gospodarce amerykańskiej, co się dzieje z długiem amerykańskim, nie jesteśmy w stanie zrozumieć i prognozować zachowanie giełdy w Polsce. A w tym tygodniu zostały opublikowane istotne dane dotyczące amerykańskiej gospodarki i odnoszące się przede wszystkim do inflacji. Możemy powiedzieć, że inflacja generalnie była zgodna z przewidywaniami, zarówno CPI, jak i PPI. Jeśli chodzi o PPI, to delikatnie była wyższa od prognoz, ale nie zmienia to faktu, że inflacja, jak pokazują odczyty, przestała spadać i ma minimalną tendencję do wzrastania. Ma to o tyle duże znaczenie, że odczyty inflacji mocno wpływają na politykę Fed odnośnie stóp procentowych. Inflacja jest powyżej celu Fedu, przestała spadać, no więc można by powiedzieć, że na obniżki stóp możemy przestać liczyć. CME FedWatch Tool pokazuje, że na grudniowym posiedzeniu stopy procentowe najprawdopodobniej zostaną obniżone, ale prawdopodobieństwo ich obniżenia się zmniejszyło. Natomiast to, co również istotne, prawdopodobieństwo kolejnych obniżek również mocno spadło. W dodatku w czwartek Jerome Powell wypowiedział się, że w związku z uporczywie utrzymującą się inflacją Fed musi podchodzić bardzo ostrożnie do obniżek stóp procentowych. Problem w tym, że zarówno inflacja, jak i wskaźniki bezrobocia są to dane, które z opóźnieniem, a czasem nawet z dużym opóźnieniem wskazują na to, co się dzieje w gospodarce. W mediach kondycja gospodarki jest przedstawiana jako bardzo dobra, ale dobrym wskaźnikiem aktualnej kondycji gospodarczej są surowce. No i spójrzmy, co się dzieje na ropie naftowej. Kurs ropy naftowej WTI przesunął się już poniżej 67 dolarów. I proszę zwrócić uwagę na sytuację, jaka wytworzyła się na wykresie. Kurs przebija bardzo ważny poziom wsparcia. Jeżeli to przebicie w dół zostanie potwierdzone, no to możemy mieć do czynienia z dosyć mocnymi spadkami cen ropy. Jeżeli ropa naftowa przebije ten poziom 67 dolarów, no to następny przystanek może być dopiero poniżej 50. Czy jest to możliwe? No myślę, że jak najbardziej tak. Drugim ważnym surowcem pokazującym kondycję gospodarczą już nie tylko Stanów Zjednoczonych, ale w ogóle na świecie, to jest miedź. No i miedź testuje opór na poziomie 4 dolarów. Pytanie, czy jest możliwe zejście w dół? No wydaje się, że w tej chwili będziemy mieli do czynienia z jakimś może odbiciem jeszcze do góry, no ale również jest prawdopodobieństwo, że poziom 4 dolarów zostanie przebity. No jeśli z Chin nie napłyną jakieś dobre informacje, no i również jeśli kondycja w Stanach Zjednoczonych nie będzie zbyt dobra. Ale tak czy siak poziom 4 dolarów i 6 setnych za mieć, no jest już poziomem naprawdę dosyć niskim i bynajmniej nie wskazuje na to, że gospodarka światowa w jakiś sposób kwitnie. Patrząc na rentowności obligacji amerykańskich, w tym tygodniu rentowności znowu poszły do góry. Dziesięciolatki osiągnęły już 4,44%, co w połączeniu z mocnym dolarem świadczy, że stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych są w tej chwili ewidentnie za wysokie. I powiedzmy sobie szczerze, jeśli Donald Trump będzie chciał przeprowadzić założenia swojego programu, to mocny dolar plus wysokie rentowności obligacji uniemożliwią mu to. Amerykański dług przekroczył już 36 bilionów dolarów. Jakby tego było mało, obecna administracja zwiększyła emisję papierów o krótszym terminie zapadalności, przez co skrócił się czas rolowania długu. Efekt jest taki, że na przyszły rok aż ponad 30% całego długu amerykańskiego musi zostać zrolowanych. A to oznacza konieczność pozyskania kapitału odpowiedniego na rynku, no i druga sprawa, konieczność płacenia odsetek od nowego długu na poziomie rentowności, jakie będą w przyszłym roku. O tym, jak obecna administracja amerykańska przerzuca siłę ciężkości długu na obligacje w krótszym terminie zapadalności, szerzej omawiałem w filmie opublikowanym 8 czerwca. Tak czy inaczej, Donald Trump będzie musiał doprowadzić do obniżenia rentowności obligacji, czyli obniżenia stóp procentowych i osłabienia dolara. Spowolnienie gospodarcze byłoby tu bardzo pomocne. Nie wiemy dokładnie, w jakiej kondycji jest obecnie amerykańska gospodarka, ale w sumie spowolnienie można też dosyć łatwo osiągnąć, na przykład poprzez wykonanie redukcji pracowników sektora rządowego i odchudzenie administracji, co Trump zresztą bardzo mocno akcentował. Gdyby taki scenariusz miał się zmaterializować, to czekałyby nas najbliższe miesiące bardzo kiepskie na rynku akcji. I mijający tydzień dla rynku akcji też był raczej bardzo kiepski, zwłaszcza końcówka ubiegłego tygodnia. Patrząc na indeks Nasdaq, to na całym tygodniu mamy spadki o 3,4%. Wygląda na to, że Trump Trade, który spowodował hossę na rynku, odchodzi do przeszłości.
Na razie oczywiście żadne poziomy wsparcia nie zostały przebite, ale zobaczymy, co się będzie działo w przyszłym tygodniu. Proszę zwrócić uwagę, również bardzo słabo wygląda końcówka tygodnia na S&P 500, no i również Dow Jones, który wydawało się, że przebił linię oporu, że wyszedł z formacji klina do góry, no ale jednak nie. Mamy powrót. Jestem przekonany, że wcześniej czy później zostanie zrealizowany schemat, o którym już dużo wcześniej wspominałem, czyli kapitał z rynku akcji zacznie przepływać do dolara, a następnie do obligacji i do metali szlachetnych. W drugiej fazie, dużo później, również do surowców. Nie wiem, kiedy ten mechanizm się uruchomi, może właśnie teraz się uruchamia, ale jestem przekonany, że nie da się funkcjonować w ten sposób, żeby nie było spowolnienia gospodarczego, żeby nie było jakiejś recesji, a jeżeli ona nastąpi, to ten schemat, który widzicie na ekranie, się uruchomi. Przepływ kapitału z akcji do metali szlachetnych spowodowałby dynamiczny wzrost ich kursów i wtedy dla złota poziom na przykład 5000 dolarów za uncję nie byłby niczym zaskakującym. Najlepszym okresem dla spowolnienia gospodarczego i recesji jest okres, w którym następuje zmiana na stanowisku prezydenta, ponieważ nowy prezydent może zawsze powiedzieć, że to, co się dzieje na początku jego kadencji, jest wynikiem działań poprzedników i to jest również dobry moment na przeprowadzanie najbardziej bolesnych reform. A wy co o tym sądzicie? Czy uważacie, że opisany przeze mnie scenariusz jest możliwy do realizacji? Proszę, wyraźcie swoje opinie w sekcji komentarzy. Jeżeli ten film Ci się podoba, proszę o wciśnięcie łapki w górę oraz zasubskrybowanie kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, nie zrobiłaś. Wracając jeszcze do piątkowych notowań, mieliśmy spore spadki indeksów giełdowych, ale te spadki, co jest bardzo dobrą informacją dla metali szlachetnych, nie pociągnęły spadków na złocie, srebrze czy platynie. Mamy tutaj delikatne spadki, no ale one są niewielkie. Zwykle jest tak, że jak indeksy giełdowe spadają, to następuje konieczność pokrywania tak zwanych margin calli. I aby to zrobić, inwestorzy wychodzą z kontraktów na złoto i inne metale szlachetne. No ale tym razem tego nie widzieliśmy i to jest dobry prognostyk dla metali szlachetnych. Przyszły tydzień zapowiada się bardzo interesująco. Przede wszystkim ciekawe jest to, jak zachowają się rynki akcji. Czy nastąpi odbicie do góry, czy też spadki będą nadal kontynuowane. Jeśli chodzi o złoto, to w najbliższych dniach spadki powinny zostać wyhamowane. Być może zejdziemy jeszcze delikatnie niżej, no i powinniśmy zauważyć pierwsze oznaki odbijania do góry. Jeśli chodzi o srebro, mamy podobną sytuację. Świeca z knotem u góry świadczy o tym, że presja spadkowa jeszcze nie zniknęła i prawdopodobnie srebro jeszcze będzie schodziło w dół, być może poniżej 30 dolarów, no i wejdzie w tą strefę, w której to będzie dobry moment do zakupu i w przyszłym tygodniu powinny być pierwsze oznaki odbijania do góry. Oczywiście proszę mieć na uwadze, że jakiekolwiek prognozowanie krótkoterminowych ruchów jest bardzo trudne. Nie znamy dokładnie trajektorii, być może już we wtorek nastąpi jakieś odbicie do góry, być może będzie jeszcze ciągnięcie nawet do poziomu 29 dolarów, ale myślę, że zasadnicze spadki mamy już za sobą i kurs będzie powoli skierowywał się w stronę północną. To, co warto podkreślić, to fakt, że zarówno jeśli chodzi o złoto, jak i srebro, żadne poziomy wsparcia nie zostały naruszone i nadal jesteśmy w silnym trendzie wzrostowym. Platyna, podobna sytuacja, mamy przez ostatnie 2 dni zatrzymanie spadków. Być może jeszcze troszkę będą kontynuowane w dół. No i być może dojdzie platyna do poziomu 900 dolarów. Tego dokładnie nie wiemy, ale powinny pojawić się już oznaki zwiększonego popytu. I jeszcze gaz, który może być ciekawą alternatywą inwestycyjną, zwłaszcza w momencie, gdyby się okazało, że pojawią się mrozy i zapotrzebowanie na gaz się zwiększy, no może on odbić dosyć znacząco do góry. Ale oczywiście tutaj nie mamy tej pewności, trzeba uważać, bo równie dobrze może się okazać, że gaz zacznie schodzić w dół. No i oczywiście zejście do poziomów 2 dolarów byłoby idealnym momentem na zakup. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Paweł.